Siemanko, z tej strony Gamepad dwa, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie challenge wygraj w Brawl Stars bez killów. Zrobimy sobie z dwie rundki albo trzy. No, a więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, przycisk macie tutaj na głowie Piper albo na tej parasolce, nie wiem, tam, tam gdzieś wybiorę. No, dobra, więc będziemy już oczywiście zaczynali. Weźmy sobie <clears throat> jakąś dobrą postać, mi się wydaje. Nie wiem, może Rose weźmy sobie. Ponieważ Rose jest nawet spoko. Nie wiem, jak wy uważacie, no moim zdaniem, moim zdaniem jest dobra. No i tak, no będziemy po prostu tu mogli, mogli już tym razem zbierać power cubesy, kampić się, tylko nie będziemy mogli po prostu zabijać. Będziemy musieli ich unikać, jakoś kampić się. I obawiam się, że niestety ten odcinek będzie właśnie polegał na kampieniu się. Dob- Dobra, tutaj pewnie ktoś się czai, no wezmę szybko tego Power Cube'a i uciekam. Jeju. O kurde. O dobra, soczek jest. Wezmę, żeby szybciej uciekać. Dobra. Uciekam. Gdzieś w jakieś bezpieczne miejsce. No mniej więcej gdzieś tutaj. W zasadzie w ogóle mogę nagrać jakąś luźną gierkę. Nawet nie na streamie, po prostu luźna gierka w Brawla. Wiecie, taka... Nie wiem, no po prostu luźna gierka, nie, bez żadnych challenge, bez w ogóle, no po prostu, no luźna gierka. Chcecie, to mogę coś takiego nagrać. Ojeju, zapomniałem, nie mogę killować, nie mogę killować, nie mogę killować. A jak popełnię ten błąd, czyli killnę kogoś, to też kończymy odcinek, wiecie, nie? Dobra, trzech zadymiarzy, trzech zadymiarzy, tylko najgorzej będzie, słuchajcie, gdy będzie wielkie starcie. No nie wiem, no może się uda wygrać. Ja nie mogę, Rico tu jest ten. Ojej, zabił mnie. No ale trzecie miejsce też jest, wiadomo. No też jest spoko, wiadomo. Nawet mi zaliczyło do questa. Weźmy sobie, zagraj ponownie. Zagrajmy sobie trzy rundki i zobaczymy, czy coś wygramy w ogóle. Bo jestem naprawdę bardzo ciekaw. Nie? Ojeju, no już Rico na sam początek się do mnie dobija. No więc słabo jest, słuchajcie. Musimy się gdzieś schronić. Na razie wejdźmy, słuchajcie, w te krzaki. O kurde, nie, dobra, nie możemy, bo już się ten kwas trujący wydziela. Tutaj zobaczmy, ale tu pewnie ktoś też jest, no, no nie wiem, no jak będzie, to po prostu będziemy uciekać.
Postoimy sobie trochę i poczekamy na rozwój wydarzeń. Dobra, słuchajcie, zostało jeszcze trzech, za... trzech zadymiarzy. Myślałem, że dwóch, ale to trzech. No, bardzo wolno w ogóle to wszystko idzie. Nie wiem, czy wyjść, czy nie wyjść. No, może się ktoś w tym gazie trującym zabije. Dobra, tam widać, walczy Brock, chyba strzeli. Ta, strzeli, no. I, dobra. No, co? Ej, ja, widzieliście, sami się zabili. No, czyli jednak da się wygrać, nie? No, da się wygrać, słuchajcie, wszystko jest git. Dobra, udało nam się wygrać, więc słuchajcie, yy, yy, będziemy kończyć ten odcinek. Yy, jeśli wam się spodobał, zostawcie łapęcję w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Wiem, miałem trzy, ale nie spodziewałem się w ogóle, że wygram coś. No, a więc yy, challenge z Fortnite'a, nie wiem, czy w ogóle będzie. Może jakiś będzie, może nie. Muszę go najpierw zaktualizować, bo wiecie, że nowy sezon jest. No, a więc do usłyszenia. Cześć.